Wiem.
Jak słyszałem.
Ale połączenie w ogóle.
No tak. I czemu słyszę w lewej sławce i w prawej nagle?
No bo to jest pojebane, co ona robi.
Dobra, stary, dzisiaj lany poniedziałek.
Olmo.
Ale że taki lany? Dawaj. Zdrówko.
What?
What?
Przecież to była woda, wy idioci.
Nie, no, na pewno tam była woda, to fakt.
Ty każdy z Bydgoszcz.
Co jest? Co to jest?
Marysia, co ty trzeba?
O!
Każdy to widział, Michalyszka.
A to co mam akurat?
Powtomek.
Nie, nie zamówię to.
Agnieszka, ktoś milf.
Ale automobil. To jest w ogóle dozwolone, to jest w ogóle dozwolone.
Nie jest, nie jest.
To jest dosłownie, ej, zobacz to mocowanie tej szyby. Co to w ogóle jest?
To jest na kleju uszczelniającym, na piance i na trytytkach.
Tak, to jest na kleju takim.
O, serio.
<laughs> No tak. Ale muza. O.
Kiedy byłem małym chłopcem, wziął mnie ojciec.
O co chodzi? O co chodzi?
Twoja matka cię nie kocha, tylko ci tak mówi, żeby ci nie było przykro. Zamknij mordę, hejterze pierdolony.
Ale efekty.
Odczep się ode mnie i od mojej żony. Przecież to wiecie, że jesteście śmieci.
To byś montował. To byś to montował.
Ciecie największe na świecie. Rap Tigera was przygniecie.
Toś montowałeś to?
Skończycie w klozecie.
O tak! Łysy z Brazzers.
Co to w ogóle jest?
No nie wiesz, to jest Łysy z Brazzers.
Nie mam pojęcia, co to jest. No serio.
Trojkę what?
What? What?
No nie wiem, co to jest, serio.
What? What? What?
Ale co to jest?
O, wyjebałem się. Żyję. Żyję Twitch Administration. Please don't ban my channel.
<laughs> A co, spadłeś z tego? Z fotela?
No, wskrzesłem.
<laughs> Co ty zrobiłeś, idioto?
Ok.
Nie wiem, ja tak nie lubię mini Majka i tego.
No bo on jest takim debilem.
I jego tego.
Ty. A, jednak.
Napisz Michalyszek.
Napisać, że pójdę?
Tak.
Dobra, napiszę tak.
Nie, nie rób tego.
Jasne. Suczka.
Połow kwintal.
<laughs>
<laughs>
Michał, że kup takie coś.
Że gorset?
What?
Na chuj mi gorset.
No a po co w ogóle takie coś jest?
No żeby mieć krótszą talię i ten.
Ale to jest bez sensu. To jest takie oszustwo.
Czemu?
W średniowieczu takie nosili. O tak, o tak.
Muś. What?
No, ja się muszę ostrzyc następnym razem.
Ja bym chyba się wstydził mieć głowę.
Drzwi.
No, drzwi są bardzo ładne.
<gasps> Kurwa!
Tam było... A, no, tam było
Co?
Sorry to the administration for TikTok.
try not to see.
It's not my fault. Sorry for S
Co tam było?
Ale fault to ty masz na mrówkach, rozumiesz?
word. Sorry, sorry. Dlaczego ta zasada działa?
Po quintal.
TikTok.
No i ci mówię, że ta zasada działa.
I...
Dawaj. Dawaj, jeszcze jedno. On otworzył!
What?
<laughs>
O, dosłownie o co chodzi?
<laughs> O tak.
Ej, chyba to jest pierwszy raz widział Michalyszki anime.
On. Ale
Nie, Szybkowski. Czekaj, mam plan.
on na swoim głównym koncie, wyobraź sobie, on na swoim głównym koncie ma tak. Rosyjski TikTok anime, rosyjski TikTok anime.
Przytrzymaj.
I tak ma cały czas.
No dobra, nie chcemy tu anime.
Nie interesuje. Mnie cały czas prześladuje ten, piosenka Jerzyk na TikToku.
Co Błażej się pultasz? Fajne było? To się wal.
Nie, nie było.
<laughs>
<laughs>
O, Michalyszka.
Mama, pani może dildo?
Drugs. Dobry, ma pani...
<laughs>
Co to jest?
A tak szczerze, co taki TikTok ma na celu? Tak szczerze, trzeba być totalną kurwą beztalenciem, żeby wrzucać
Nie wiem.
Ej, nie mów tak.
takie coś. No naprawdę. Trzeba nic nie potrafić, żeby nic tam nie reprezentować,
No ale widzę komputerowego.
Pokaż jeszcze raz tamtego TikToka.
tylko cipsko. No patrz. Co ona sam reprezentuje?
No ale serio.
Jakie umiejętności?
To jest
Nic. Pokazuje po prostu cipsko w internecie.
Nawet jak rozbiję bank, dalej będę nosił dres. Wiku, wiesz jak jest, to jest trap, jebać stres. Nieustannie jeden lek, robić pieniądz cały dzień. Wszystko dla rodziny, w życiu trzeba dobrze zjeść. Nawet jak rozbiję bank, dalej będę nosił dres. Wiku, wiesz jak jest, to jest trap, jebać stres. Nieustannie jeden lek.